Gdy zaczęła wzrastać liczba uczniów, pojawił się konkretny problem. Dzisiaj trochę tym problemem się zajmiemy, bo problemy są po to, byśmy widzieli je jako konkretne zadania. Idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, przychodzimy do Ciebie, bo od Ciebie czerpiemy wszelką siłę, wszelką moc. Przychodzimy z naszymi słabościami, z naszą nędzą. Przychodzimy, bo kiedy my stajemy przed Tobą, by zawierzać Ci kolejny dzień naszego życia, razem zawsze z nami jest Niepokalana, która wspiera nas na tej drodze, na drodze wypełnienia Twojego słowa. Święty Maksymilian Maria Kolbe tak woła, a może dzisiaj w tę sobotę trzeba go szczególnie zacytować. Po upadku uciekaj do Niepokalanej Maryi. A my dzisiaj dodatkowo będziemy patrzeć przecież na sianie słowa. I te słowa świętego Wincentego a Paulo z kolei pasują mi do tego, co będzie źródłem naszych dalszych rozważań. W stosunku do Boga nie bądź skąpy, lecz hojny. Działaj w nas, Jezu, w nas i przez nas, tak jak zechcesz. Amen. Nie jest rzeczą słuszną, abyśmy zaniedbywali Słowo Boże, a obsługiwali stoły, powiedziało dwunastu, zwoławszy wszystkich uczniów. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No dzisiaj mamy problem, ale jak powiedzieliśmy sobie już w tych pierwszych słowach naszego rozważania, chrześcijanie nie mają problemów, mają zadania. No i właśnie to zadanie staje przed tymi, którzy doświadczają dużego przypływu ludzi do wspólnoty. Zaczęto szemrać dlatego, że przy codziennym rozdawaniu jałmużny zaniedbywano, zaniedbywano konkretną posługę. Tak trzeba sobie powiedzieć wprost. I jest natychmiastowa odpowiedź, to znaczy nie jest rzeczą słuszną, słyszeliśmy to przed chwilą, abyśmy obsługiwali stoły, a zaniedbywali Słowo Boże. Pierwsze jest pierwsze. I apostołowie, słuchajcie, w tych pierwszych rozdziałach dziejów apostolskich, bo tak to trzeba by było chyba powiedzieć, pokazują nam, na czym mamy skupić uwagę.
Zaniedbywanie głoszenia Słowa Bożego jest karygodne. Jeżeli zajmujemy się różnymi innymi rzeczami i sprawami, tym bardziej wtedy, gdy nasza misja to jest misja głoszenia Słowa Bożego. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby Słowo Boże głosić. To jest najważniejsze zadanie Kościoła. Dlatego, że Słowo Boże ma samo w sobie moc rodzenia życia. Słowo Boże to nic innego jak robienie tego, czego oczekiwał od nas i oczekuje cały czas Pan Jezus. Wszystkie dzieła, które podejmujemy, wszelka aktywność, która ma miejsce w Kościele, wszystko to, co się nazywa charytatywny wymiar Kościoła, przecież tego jest mnóstwo, najróżniejsze, najróżniejsze domy pomocy, najróżniejsze domy dziecka. Tego naprawdę jest w tysiące, nawet licząc w samej tylko naszej ojczyźnie. To wszystko to wynika, całe to działanie, cała ta działalność Kościoła, ona jest ściśle złączona z głoszeniem Słowa Bożego. Jeżeli Słowo Boże przestanie być głoszone, to wielu nie będzie miało siły do aktywności. Wielu nie będzie wiedziało, co ma tak naprawdę robić. Słowo Boże, Dabar Jahwe, to jest dla nas podstawa, aby rzeczywiście Bóg rodził dzieła. To jest trochę tak, jak wiele razy, kiedy byliśmy na różnych ewangelizacjach, doświadczaliśmy, krótko mówiąc, uwolnień i uzdrowień. One były wynikiem ewangelizacji, głoszonego słowa. Ja byłem zadziwiony niejednokrotnie, kiedy na przystanku Woodstock, późniejszym Poland Rocku, widziałem uwolnienia, najróżniejsze uwolnienia w kontekście głoszenia Słowa Bożego. Słowo Boże jest tak ważne, aby było głoszone. I teraz możemy sobie postawić bardzo istotne pytanie. Na ile w naszym życiu my to Słowo Boże niesiemy? Oczywiście sami chyba doskonale wiemy, ile mamy wymówek. Mamy wymówki takie typowe mojżeszowe. Jeżeli zajrzymy do trzeciego rozdziału, trzeciego i czwartego rozdziału Księgi Wyjścia, to Mojżesz wymawia się Bogu, że jest za słaby, że jest niegodny. Wymawia się w najróżniejszy sposób i Bóg na każdą z tych wymówek, jego wymówek odpowiada czym? No przecież Ciebie wybrałem, no przecież Ciebie posyłam, no przecież jesteś ważny, no przecież krok po kroku. I to są odpowiedzi także dla nas.
Czy jesteś zbyt mało inteligentny, żeby głosić Słowo Boże? Ktoś powie, tak, jestem. To dobrze, to tyle, ile masz inteligencji, niech ci wystarczy, żeby w taki sposób, jak potrafisz, to Słowo Boże zanieść. Jesteś za mało oczytany w najróżniejszą literaturę, głoś tak, jak potrafisz. Wiecie, spotkałem w swoim życiu sytuację takich ewangelizatorów, którzy dokładnie w momencie, kiedy doświadczyli miłości Pana Jezusa, kiedy jeszcze Pana Jezusa nawet nie poznali tak głębiej, nie przeczytali Pisma Świętego, nie, nie, nie znali nawet poszczególnych historii biblijnych, ten zapał w głoszeniu Słowa Bożego był tak duży, że przyprowadzali do Pana Jezusa innych. I ktoś kiedyś zadał jednemu z takich ewangelizatorów pytanie, jak ty to robisz? No, to, co usłyszał, to, czego doświadczył, tak jak potrafił, tak przekazał. To jest kapitalna podpowiedź papieża Benedykta szesnastego, który szczególnie do młodych mówił o tym, by oni dobierali sposób właśnie ukazywania Pana Jezusa odpowiedni do ich możliwości, do ich predyspozycji. Jeżeli masz możliwość głoszenia Pana Jezusa, to dlaczego masz tego nie robić? Papież Benedykt także wtedy w Polsce powiedział bardzo mocne słowa do nas księży, które dzisiaj warto zacytować i przypomnieć. Dlaczego? Dlatego, że w tych słowach było bardzo dużo podpowiedzi wobec tego, co jest istotne i ważne. Papież Benedykt powiedział do nas, że nie musimy się znać na wielu rzeczach. Kiedy mówię w poszczególnych momentach, kiedy ktoś prosi mnie o jakąś rzecz inną niż ta, która dotyczy duchowości, modlitwy, ewangelizacji, ja mówię, nie muszę się na tym znać, naprawdę. Chociaż poznaję, czytam, staram się śledzić najróżniejsze rzeczy w świecie, to jednak moim zadaniem jest głosić Słowo Boże. Biskup Edward wielokrotnie nam, księżom, przypominał w najróżniejszych momentach. Siejcie, jak tylko potraficie. Siejcie miłość. Dawajcie możliwość ludziom wyboru Jezusa. Bez tego siania Słowa Bożego nie będzie odpowiedzi, ponieważ Słowo Boże rodzi odpowiedź. No i zobaczcie, dzisiejszy pozorny kryzys i szemranie doprowadziło do tego, że mamy ten fragment jako fragment bardzo zasadniczy w dziejach apostolskich, pokazujący tak naprawdę, co jest pierwsze. I musimy tutaj wiedzieć i nieustannie do tego wracać, że wtedy, kiedy Kościołowi zarzucają najróżniejsze media, najróżniejsze osoby, że zająłby się czymś pożytecznym. I w wielu krajach niestety Kościół dał się zepchnąć do tego, żeby tylko zajmować się działalnością charytatywną. To przede wszystkim musimy pamiętać, że Kościół idzie pod prąd, bo jego najważniejszym zadaniem jest nastawać w porę, nie w porę, objawiać miłość Boga, który szuka, który pragnie nawrócenia, który pragnie spotkania z człowiekiem, żeby człowiek miał głęboki sens wszystkiego, co się dzieje dookoła, nawet jeśli są to tak trudne sytuacje, które obserwujemy ciągle dookoła nas. Niech Was błogosławi, broni i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Ogłoszenia. Zapraszam oczywiście, żebyśmy subskrybowali, jeśli ktoś jeszcze nie subskrybował naszego kanału. Kciuk w górę, bo wtedy, no, krótko mówiąc, inni będą mogli ten filmik zobaczyć przez zasięgi. I trzecia rzecz, dziękuję Wam za zrzutkę, która trwa i tak pięknie, bo już drugi szpital wyposażamy w sprzęt medyczny właśnie tam na Ukrainie, w ten najbardziej potrzebny sprzęt medyczny. Dziękuję Bogu za Was.